Ej, dziewczyny, co jest Agata? Właśnie, co jest Agata? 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 A słyszałyście ostatnio, że w naszej szkole prawdopodobnie pojawili się nowi nauczyciele? Serio, Agata, nie żartuj. No właśnie, stara, nie żartuj. Nie żartuję, dziewczyny, mówię wam na serio. A ciekawa jestem, czy to będą same nauczycielki, czy sami nauczyciele? Jak myślicie? W sumie, Patka, my akurat nie wiemy, bo my nie wiadomo jeszcze. Co nie, Lena? Jasne, Felina. Dobra, musimy się dowiedzieć, czy to będą same nauczycielki, czy tylko sami nauczyciele, jak myślicie? Czyli kobiety same i może sami mężczyźni. Fiona, nie wiadomo, tak? Tak, tak, Edyta, nie wiadomo. Ale tylko się domyślam, Edyta. A, okej. Szczerze, w sumie dziewczyny, ja bym chciała najbardziej nauczycielki niż nauczycieli. Serio, Sabina? No cóż, no nauczycielki są przynajmniej bardzo miłe, a nauczyciele, no tacy sobie. A, rozumiem. No, w sumie ja też rozumiem. Ale dobra, jak myślicie, czy to będą same kobiety czy mężczyźni? Bo ja nie wiem. Aurora, nie wiadomo. A, okej. Dlatego się pytam, Kornelia, nie musisz od razu się na mnie drzeć jak jakiś debil. Dobra, dobra, spoko. Ale i tak jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami, prawda? No jasne, że tak. No. Dobra, my tylko o tych pierdołach, o tych nauczycielach i o tym wszystkim, no to musimy o czymś porozmawiać. O czym chcecie rozmawiać? W sumie, Agata, możemy o starych porozmawiać naszych. Tylko o czyich starych? Właśnie nie wiem, Nadia, muszę się zastanowić. Spoko. Może o starych... Korneli, co tam u nich słychać? Edyta, co? Przypominam, że ja mam tylko mamę, nie ojca. O, no to co o twojej starej słychać ciekawego? Właśnie, co ona robi? No włacha. Cóż, moja stara jest teraz w pracy, bo jest godzina, która? 8:25 i no, i wraca o 18:00 dopiero. Ty, Korneli, co jest, Felina? A twoja stara pewnie bardzo długo pracuje, jak jest teraz 8:25 i takie tam. No tak, Felina, ale to wiesz, jak to jest, dojeżdżanie, jak zanim tam ona przyjedzie, to wiesz, to wszystko od niej zależy. A, okej, nie wiedziała. To dobrze, że pytasz, bo tak to byś inaczej nie wiedziała. No. Dobra, stara Korneli omówiona, no to czyich starych możemy porozmawiać teraz? W sumie nie wiem, Agata, może o twojej starej możemy porozmawiać? Dobry pomysł, dobry pomysł, dobry pomysł, dokładnie. Serio mojej starej? No dobra, niech wam będzie. No to tak, moja stara ma się zajebiście. Tak? Tak. A u twojej siostry? No właśnie. U niej też jest zajebiście.
Ej, Agata, a ja ostatnio u ciebie słyszałam, że jak gadamy o twojej starej na przykład, to zawsze mówisz takim ponurym głosem. No ja wiem, Kornelia, że ja mówię takim ponurym głosem, bo nie chce mi się o nich słuchać, tak? A, tylko zapytała. No. No bo jak już wiecie, moja matka i moja siostra są naprawdę bardzo powalone. To akurat wiemy, Agata. No włacha. Co nie, Laura? No jasne, Antonina. No widzisz? Wiemy, wiemy, Agata, nie musisz nam powtarzać tego samego. No włacha. No dobra, dziewczyny, tylko wam tak po prostu mówię, żebyście zrozumiały, o co mi dokładnie chodzi. A, okej, Agata, teraz rozumiem. No włacha, co nie, Antonina? No jasne, Laura. No. Ej, dobra, dziewczyny, jednak jest koniec gadki, bo ja już widzę z daleka, że dziewczyny i chłopaki do nas idą. No rzeczywiście, ja też widzę. Ja tak samo. Ale ciekawa jestem, czy oni coś wiedzą o tych nowych nauczycielach, co przyszli do naszej szkoły. No właśnie, ty. No ja też się tak zastanawiam. Ja też. Dziewczyny, uwierzcie mi, oni naprawdę chyba wszystko wiedzą, co się w naszej szkole dokładnie dzieje. Tak? No a nie, Aurora? No pewnie tak. No właśnie, pewnie oni naprawdę wiedzą, że coś naprawdę dzieje się w naszej szkole, tylko że... No cóż, pewnie mogą zapomnieć, albo i nie zapomną. Dokładnie. Kornelia, uwierz mi, że naprawdę nie zapomną, przysięgam ci. Tak, Lena? No a nie, Kornelia? Pewnie mogą zapomnieć, a jak i tak nie zapomną, no to cóż, nie nasza sprawa. No włacha. Siema dziewczyny, siema Inui, siemka mordeczki, siemka Mati, eluwa dziewczyny, eluwa Charlie, siemanko dziewczyny, siemanko Britney, siemoza, siemoza Luna, hejka dziewczyny, hejka Leria, elo, elo Aniela, siemka dziewczyny, siemka Alina, elo dziewczyny, elo Marlen, hej, hej Edmund, siemka mordeczki, siemka Brooklyn, elo wszystkim, elo Michelle, hejka dziewczyny, hejka Melanie, siemoza, siemoza Madison, cześć dziewczyny, cześć Riley, siemka dziewczyny, siemka Jacob, hejka dziewczyny, hejka Denis, hejka dziewczyny, hejka Lidia, hejka dziewczyny, hejka Gloria, elo wszystkim, elo Lindsay, siemoza dziewczyny, siemoza Eleonora, hejka, hejka Charlotte, siemka dziewczyny, siemka Melody, siema dziewczyny, siema Cordelia, elo dziewczyny, elo Claudii. Wow, znowu jest was całkiem sporo, co nie? No jasne, no jasne, tak. Ej, a słyszeliście coś ostatnio, że podobno kolejni nauczyciele przyszli do naszej szkoły? Serio, Felina nie gada. No włacha, nie gada. Będziemy mieli nowych nauczycieli? Ale zajebiście. I to jeszcze jakich, Michelle? No właśnie. Jakich nauczycieli będziemy mieli w naszej szkole? Chcemy się dowiedzieć, prawda? No jasne. No oczywiście. Ja też chcę wiedzieć. Ja też chcę wiedzieć. Oczywiście wszyscy chcemy wiedzieć, prawda? No jasne, Riley. No jasne, Riley. To super, bo ja się nie mogę doczekać, jakich nauczycieli będziemy mieli w naszej szkole. Ty się tak wszystkim, Riley, nie ten...
Nie uśmiechaj, bo to na razie nie wiadomo, jacy nauczyciele przychodzą, mogą być źli, mogą być nieraz dobrzy, a mogą być bardziej surowi. O, no racja. Ale cóż, przynajmniej chyba będziemy mieli dobrych nauczycieli w naszej szkole. No, pewnie tak. Ja się akurat zgadzam z tym faktem. No, w sumie, szczerze mówiąc, ja też się zgadzam z tym faktem. No, w sumie ja też, nie powiem, że nie. Ej, a w ogóle to będą same kobiety czy sami mężczyźni? No, w sumie na początku też się tak zastanawiałyśmy, ale na razie jeszcze nie wiadomo. A, dobra. Fajnie, że pytasz, Madison. No właśnie, fajnie, że pytasz, Madison. Ach, dzięki, dziewczyny. A, no nie ma sprawy. Dobra, może pójdźmy do biblioteki, tam się o czymś dowiemy, czy naprawdę będą tam nasi nowi nauczyciele przyszli. Przyszli. No tak, no bo na razie są nowi, będą nowi w tej szkole i no muszą się zaprezentować, poznać się i no w ogóle. A, dobra, bo ja nie wiedziałam, o czym ty gadasz, Melody, że przyszli nauczyciele. Mówiłam ci to przed chwilą, przed sekundą. Dobrze, dobrze, teraz już wiem. Możesz już o tym nie mówić? Tak, mogę o tym już nie mówić. No to też właśnie. No dobra, więc chodźmy do biblioteki szkolnej wszyscy. Dokładnie, Patrycja dobrze mówi. Dobra, przyjaciele, idziemy teraz do biblioteki szkolnej zobaczyć, czy są ci nowi nauczyciele, co nie? No jasne. No właśnie, no jasne. Idziecie wszyscy? Idziemy, idziemy, Sabina. No właśnie. A ty, Sabina, musisz drzeć na nas mordę, że my nie idziemy, czy o co ci chodzi? Nic, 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 Patrycja. Dobra, spoko. Idziecie czy nie? No idziemy, idziemy, Boże. Przecież idziemy, tak? No właśnie. Ej, dziewczyny, co to za krzyki? Ja już ledwo słyszę was na dworzu. Nic, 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 Fiona. Jak jeszcze raz ktoś się nas zapyta, to ja naprawdę się wkurzę. Dobra, dobra, Kornelia, spokojnie, Jezu. Tylko pytam, tak? A, no racja, zapomniałam. No, to ty tutaj afery nie rób teraz. Dobra, nie robię, Fiona, uspokój się. Dobra, dobra, uspokajam się. No. Ej, dziewczyny, chodźcie lepiej tam za książkami, bo jeszcze inni będą wchodzić. No dobra, Luna, okej. Okej, spoko, spoksi, nie ma sprawy. No to chodźcie za książkami stać. Dokładnie. No i teraz jest git, co nie? No oczywiście, że tak. No właśnie. No to zajebiście. Ej, idziecie czy co robicie do cholery jasnej? No idziemy, idziemy. No właśnie.
Dobra, wszyscy czekamy teraz na tych nauczycieli, zapoznamy się z nimi, no i to tyle, co nie? No jacha oczywicha, dokładnie. Ej, dobra, chyba ci wszyscy nowi nauczyciele wchodzą. Ś, właśnie, Charlotte dobrze mówi. Ś, no właśnie, cisza ma być. Dzioby na kłódkę. No włacha. O, i widzę, że jeszcze pan Kajetan wchodzi, pani Malwina, pan Goryl i pani Barbara. Ty, no i masz rację, ja też ich widzę. Ty, no faktycznie, ja tak samo. Ale ja też. Chyba wszyscy to widzą, prawda? No jasne, Brytni, no właśnie, no jasne. Dobra, a teraz naprawdę cisza. Dokładnie, masz rację, Klaudii. No, właśnie cicho ma być. O, i jeszcze widzę, że jacyś uczniowie wchodzą. No, rzeczywiście. Dobra, a teraz naprawdę stulcie mordę, bo nauczyciele wchodzą. No włacha. Właśnie, cicho ma być. No właśnie, Patrycja ma rację. 100% całkowitą rację. No. O, hej, hej Juliet. Siema Juliet. Eluwa Juliet. O, hejka Juliet. Siemoza. Eluwina stara. No właśnie, Eluwina. Jak tam ci dzień leci? Zajebiście. To dobrze. No. Ej, a słyszeliście, że nowi nauczyciele przyszli do tej szkoły? No pewnie każdy o tym słyszał, co nie? No jasne, no właśnie, no jasne. Ale ja już nie mogę doczekać, co oni będą. A! Wiesz co, ty się tak tym wszystkim nie ciesz, bo ja mówiłam też do Riley, żeby ona się tak nie cieszyła, bo nauczyciele mogą być, wiesz, jacyś źli, na przykład, nie wiem, i surowi, albo dobrzy. O, nie wiedziałam o tym wcześniej, Gloria, ale cóż, prawdopodobnie będą dla nas dobrzy, jak surowi będą, no to dupa. No cóż, Juliet, ale przynajmniej będziemy mieli nowych nauczycieli. Nie jak pan Kajetan, pan Goryl, pani Malwina i pani Barbara. No włacha, Charlotte dobrze mówi. Dokładnie, Charlie. Masz rację, Charlie. Charlotte dobrze mówi. Tak, wszyscy się z tym zgadzamy, co nie? No jasne. No właśnie, no jasne. O dobra, już idą, już idą, już idą. I jeszcze przed nauczycielami idą jacyś uczniowie, prawda? No oczywiście, Melanie, pewnie chcą się zapoznać z nowymi nauczycielami. No to zajebiście. Dokładnie. Hej, kim ty jesteś? Amanda. O, Amanda. Słyszałaś, że w naszej szkole pojawili się nowi nauczyciele? Tak, słyszałam. Ona zawsze taka jest, ona jest ponura, jak chodzi do szkoły. Tak. O, no cóż, no nie spodziewałabym się tego. Jest akurat po lekcji. Ty to Nicole. Hej Nicole, słyszałaś, że nowi nauczyciele przyszli do szkoły? Tak, słyszałam. Co ci się stało? A jak myślisz? Jakby co, ze mną się nie zadziera. To po cholerę tu przyłazisz. No właśnie. Jak ci się nie podoba, to wyjdź stąd. Czy? Kim ty jesteś? A co, nie znasz mnie? Jestem Charlotte. Charlotte! Wiesz co, nie kojarzę ciebie, ale cóż, czekam na tych nowych nauczycieli, bo ja nie mam czasu na pierdoły. Na pierdoły, jasne.
Mówiłam już to. Ze mną się nie zadziera. Mhm, to jasne, z tobą się nie zadziera. Ile ty masz lat? 14, chodzę do siódmej klasy. Do siódmej klasy ty chodzisz? No a nie, miałam urodziny. Kiedy? W lipcu. No tak, ale którego lipca? 16. A, dobra, nie wiedziałam, tylko zapytałam, tak? Nie musisz odpowiadać złośliwie. Nie odpowiadam złośliwie, tylko odpowiadam ci na pytanie, które mi zadałaś, to właśnie odpowiadam w ten sposób. Kiedy miałam dokładnie urodziny? A, okej. Hej, a ty to... Bożena, tak, Bożena. Hej Bożena, słyszałaś, że nowi nauczyciele przyszli do tej szkoły? No oczywiście, że słyszałam, a czemu miałabym nie słyszeć? Każdy w tej szkole o tym wie, co i jak. Mam nadzieję, że będą zajebiści. No w sumie Bożena, ja też mam nadzieję, że będą zajebiści, ale to zobaczymy, dokładnie. Ej, dobra, wszyscy dzioby na kłódkę, nauczyciele wchodzą. No włacha. Chodźcie, chodźcie nowi nauczyciele, zapraszamy was do naszej szkoły. No właśnie, pan Kajetan ma rację, zapraszamy was. Zapraszamy nowych nauczycieli, zapraszamy was, chodźcie do środka. Miejsce róbcie. No już, już robimy. Nie drzyj mordy, Kajetan. Dobra, dobra, już nie drzyj mordy. Zapraszamy nowych nauczycieli. A, dzień dobry. I ja to akurat jestem nowa. Ja też tu jestem nowa. Och, to dla nas taki wielki zaszczyt. To dla nas taki wielki zaszczyt, że nas zaprosiliście do tej szkoły. Och, dziękuję. Będę nauczycielem. No to tak, zapoznajmy się. Jestem pani Malwina. Dzień dobry, pani Malwino. Dzień dobry, pani Malwino. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ja jestem pan Goryl. Dzień dobry, panie Gorylu. A ja pan Kajetan. Dzień dobry, panie Kajetanie. Dzień dobry, panie Kajetanie. Ja pani Barbara. Dzień dobry, pani Barbaro. Właśnie, dzień dobry, pani Barbaro. A tam też jest nauczycielka. W sumie nie nauczycielka, tylko dyrektorka. I w sumie bibliotekarka. Margaret, co Kajetan? Przyleć tu. Właśnie, pani Margaret, niech pani tu przyleci. Już. Lecę. Dzień dobry, nazywam się pani Margaret. A, dzień dobry, pani Margaret. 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 Dzień dobry wszystkim. Pewnie jesteście tutaj nowymi nauczycielami, prawda? O, oczywiście, pani Margaret. No, a jak pani widzi, oczywiście, że jesteśmy tutaj nowymi nauczycielami. Tak, jesteśmy tutaj nowi. Dokładnie. Będziemy uczyć uczniów w tej szkole. A, czyli jednak 4 kobiety i jeden mężczyzna. W rzeczy samej. Dokładnie. Nie ma samych kobiet? No to i chociaż jest jeden mężczyzna. W sumie prawie wszystkie kobiety, a zwłaszcza tylko jeden mężczyzna. Dokładnie, Gloria. A, i jeszcze powiedzcie nam wasze imiona, drodzy nauczyciele. Dokładnie. Tylko odwróćcie się tutaj do uczniów. Dobrze? Dobrze, dobrze, panie Gorylu, nie ma sprawy. Już się robi. Dokładnie, już się robi. Tak, panie Gorylu, możemy to zrobić. Z wielką chęcią. Tak, tak, panie Gorylu, już się robi. A ja lecę z powrotem do biblioteki.
No dobra, no to kto się przedstawia? Ja się mogę przedstawić, bo to ja akurat jestem tutaj najstarszą osobą. No dobrze, no to niech pani powie, jak pani się nazywa i tak dalej. Dobrze, pani Malwino. Tak, ja nazywam się pani Elżbieta, mam 48 lat i będę uczyła was jaki przedmiot? Wymyślcie jakiś przedmiot, który będę uczyła uczniów. No dobrze, no to mamy dla pani taką propozycję. Chciałaby pani uczyć polskiego? Nie, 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 absolutnie. No to może muzyki? Nie, nie, nie. Matematyki? O, matematyki? Panie gorylu, nie, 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 nie. Matematyka to jest dla mnie... O, wie pan. Kiedyś byłam w podstawówce i w ogóle matematyki nie umiałam. Więc niech pan wymyśli coś dla mnie, no nie wiem, coś bardziej lepszego. Plastyki? Tak, plastyki. No to tak, będę uczyła was plastyki. Jej, plastyka! Uuu, ja kocham plastykę! No ja nie za bardzo lubię plastykę, ale cóż, nawet, nawet ta plastyka. No to w sumie jak już wiecie, moi drodzy uczniowie, pani Elżbieta będzie uczyła was plastyki. Kontynuujmy. No dobrze, więc kto następny? Właśnie, kto następny? Ja mogę zacząć jako druga. No dobrze, proszę panią, to niech pani zaczyna. Ile pani ma lat? I tak dalej. No Włacha. No dobrze, no to ja nazywam się pani Krystyna, mam 29 lat i od 5 lat pracuję w szkołach, nie wiem, zawodowych, w podstawówce tutaj. No i tylko w dwóch miejscach pracowałam. Wow, no proszę, pani Krystyno, już od 5 lat pani pracuje w jakichś szkołach? No jasne, a czemu nie? No to świetnie. Dobrze, skoro pani już się przedstawiła, to musimy pani teraz wybierać jakiś przedmiot szkolny, który będzie pani uczyła naszych uczniów. Dokładnie, pani Krystyno. A jakie macie dla mnie propozycje? Cóż, mamy bardzo, no niewiele, ale mamy też propozycje, które mogą się pani spodobać. No cóż, no dobrze. Co macie dla mnie? Chciałaby pani na przykład uczyć muzyki? Nie, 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 dziękuję, to nie dla mnie. Dobrze. To może niech pani może by uczyła WF-u? Nie, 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 WF to też coś do dupy. A, no okej, to może biologii? O, świetnie, biologia, moje ulubione. No dobrze, no to pani będzie uczyła biologii. Także kolejna nauczycielka będzie uczyła was biologii. A jak już wiecie, pani Elżbieta będzie uczyła was plastyki. My to przecież wiemy, panie Kajetanie. No właśnie, my to przecież wiemy. Ach, biologia. Szkoda, że nie muzyka, ale cóż. Amanda! Przecież pani Krystyna odrzuciła propozycję, że ona nie chce, że pani ona nie chce uczyć muzyki. Wiem, ale muzyka jest dla mnie przyzajefajna. Tak myślisz? No a jak, Bożena? O, no okej.
No dobrze, jak teraz już wiecie, pani Krystyna będzie uczyła biologii. Kontynuujmy dalej. No właśnie. No dobrze, więc kto następny chce się przedstawić? Oczywiście naszym uczniom. Ja mogę. No dobrze, proszę panią, niech pani powie, jak pani ma na imię i ile ma lat i tak dalej. No dobrze, pani Malwino. Więc tak, ja nazywam się pani Stacy i mam 32 lata. No i pracuję w szkołach od 4 lat. Pracowałam w szkołach zawodowych, pracowałam w liceum, pracowałam w gimnazjum, a teraz pracuję tutaj w podstawówce. No dobrze, pani Stacy. Teraz jak już pani się przedstawiła uczniom naszym w tej szkole, no to mamy dla pani propozycję, jaki przedmiot chciałaby pani uczyć. Oczywiście nasze dzieci. No dobrze, panie Kajetanie, a co pan ma dla mnie za propozycję? No cóż, mam dla pani wiele fajnych rzeczy, które mogłyby się pani spodobać. No dobrze, panie Kajetanie, niech pan wymieni, a ja chętnie się na jedno z nich się zgodzę. No dobrze, pani Stacy. Bez zbędnego gadania już pani wybieram ciekawe propozycje, które mogłyby się pani spodobać. Chciałaby pani na przykład, nie wiem, uczyć matematyki? Nie, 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 panie Kajetanie, nie, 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 nie. Dobrze więc. No to może w takim razie chciałaby pani uczyć polskiego? Nie, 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 też nie. No to nie wiem. Chemii? Nie, panie Kajetanie. Angielskiego? Też nie. Fizyki? Tak, fizyki. No dobrze, pani Stacy. Sama pani wybrała decyzję, no to taką pani ma. Jak już wiecie, moi drodzy uczniowie, pani Stacy będzie uczyła was fizyki. Dobrze, kto następny chce się przedstawić naszym uczniom? Ja. No dobrze, proszę panią, no to niech pani najpierw powie, ile pani ma lat i jak pani ma na imię. No właśnie, proszę pani. No dobrze, więc ja nazywam się pani Mariola, mam 38 lat, pracowałam od 5 lat w szkołach zawodowych, w gimnazjum, w liceum ogólnokształcące. No i teraz będę tutaj pracowała w podstawówce, tak samo jak pani Krystyna. No dobrze, pani Mariolo, dziękujemy za przedstawienie się naszym uczniom i w ogóle. Teraz mamy dla pani takie ciekawsze propozycje. Jakie przedmioty by pani chciała uczyć naszych dzieci w tej szkole i w ogóle? No właśnie, pani Mariolo. No dobrze, no to jakie macie dla mnie propozycje? No cóż, jakby to powiedzieć, pani Mariolo, mamy już niewiele, bo pani Krystyna ma biologię, Pani Elżbieta ma ten plastykę, a pani Stacy fizykę. Niewiele przedmiotów zostało do wyboru. A no okej, więc jakie macie dla mnie propozycje w takim razie? Chciałaby pani uczyć matematyki? Nie, dziękuję. No dobrze. A może chciałaby pani uczyć WF-u? Sport to zdrowie, proszę pani. Nie, dziękuję, panie Kajetanie. No dobrze. Chemię? Dobry pomysł. No dobrze. No dobrze, uczniowie. Jak już wiecie, pani Mariola będzie uczyła was chemii. O nie, tylko nie chemia. Nicole, proszę cię. Co? Weź zamknij mordę. Chemia to nic strasznego. No właśnie. Ja się akurat zgadzam z Julią. Bożena, nikt cię nie pytał o zdanie. Gówno mnie to obchodzi, Nicole. Co za baba. Co ty powiedziałaś? Nie idź do siebie se gada. Mam nadzieję. Spokój, dziewczyny. No dobrze, został nam tylko jeden nauczyciel. Więc tak, proszę pana, niech pan się przedstawi naszym uczniom i niech pan powie, ile ma lat. Dokładnie. A, no dobrze, w takim razie już mówię. Więc tak, nazywam się pan Grzegorz i mam 36 lat. Tak, 36 lat. I pracuję w szkołach od 3 lat. Też zawodowych, też liceum ogólnokształcące, no i oczywiście podstawówka, czyli tutaj. No dobrze, panie Grzegorzu, skoro pan się już wypowiedział, przedstawił się, mamy dla pana propozycję. Dobrze, panie Kajetanie, słucham. Jakie pan ma propozycje? Chciałby pan uczyć, nie wiem, polskiego? Nie, dziękuję, panie Kajetanie. No dobrze. Chciałby może pan uczyć muzyki? Nie, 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 nie. No dobrze. WF-u? Świetny pomysł. No dobrze. No dobrze, moi drodzy uczniowie. Jak już wiecie, pan Grzegorz będzie was uczył WF, czyli jak już wiecie, wychowania fizycznego. Dokładnie tak. No dobrze, czyli jeszcze raz powtórzę. Pani Elżbieta będzie uczyła plastyk, pani Krystyna biologii, pani Stacy fizyki, pani Mariola chemii i pan Grzegorz WF. Czy wszyscy mnie zrozumieli? Tak, panie Kajetanie, tak, panie Kajetanie. Świetnie. Teraz się z wami żegnam. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia, dzieci. Do widzenia, pani Barbara. Do widzenia. Do widzenia, pani Malwina. Do widzenia wszystkim. Do widzenia, panie Gorylu. Do widzenia. Do widzenia, pani Stacy. Do widzenia. Do widzenia, pani Mariolo. Do widzenia. Do widzenia, panie Grzegorzu. Do widzenia. Do widzenia, pani Elżbieto. Do widzenia. Do widzenia, pani Krystyno. Ej, a nawet ci nauczyciele są całkiem spoko, co nie? No jasne, no właśnie, no jasne. Ach, jak chcesz do domu? O Jezu, Nicole, nie zesraj się. Właśnie. Dobra, ja już idę na chatę. Cześć. Nie no, Nicole to jest naprawdę idiotka. A nawet ci nauczyciele wydają się całkiem zajebiści, co? No pewnie, że tak, Charlotte. No właśnie, wydali się całkiem spoko. Przynajmniej nie są surowi. Dokładnie, Gloria. Ale zajebiście, mamy nowych nauczycieli w szkole. Bo mamy Lidia. To mi się podoba. W sumie mi też się to podoba. No mi też, a najbardziej podobało mi się to, jak pan Kajetan Miał propozycję dla tych nowych nauczycieli. Ty, stara, no w sumie mi tak samo. Mnie równie. Ja też. Ja tak samo. Dobra, wszyscy, no to co, idziemy na chatę? No jasne, no właśnie, no jasne. No dobra, dzień zaliczony i teraz prosto na Hausen. Dokładnie. Jak ja kocham ten dzień, naprawdę. Ja też, Michelle, kocham ten dzień. Dzień dobry, pani Margaret. Dzień dobry, Kingo. Czego sobie tutaj życzę? Ja bym chciała... Przygody Tomka Sawyera. Dobrze, już się robi. Proszę bardzo. Och, pani Margaret, dziękuję pani bardzo. Dobra, czytam. Good morning. Dzień dobry. I don't understand you. Oh, sorry. Good morning, dear. What are you looking for? I have looking for some English book. Do you have it? Yes, I have the book you are looking for. Here you go. Thank you. No problem. Ach, i tak bardzo dobrze umiem angielski. Hi. O, jesteś tu nowa, prawda? Przyszłaś tu kiedyś, no, kilka dni temu. I don't understand you. Oh, sorry. You are new here, aren't you? Yes. Nice to meet you. What's your name? Evelyn. What's yours? Kinga. Nice to meet you, Kinga. Nice to meet you, Evelyn. Where are you from? I'm from Great Britain. From London. Oh, that's a very nice place, don't you? Yeah. Do you have a best friend? Yes. Oh, that's nice. What are you reading? I'm reading Tomek Sawyer's Adventures. Also, what are you reading? I am reading English history book. You don't speak much Polish, aren't you? Yeah. Oh, okay. I'm just asking. I know. Are you sad? Ah, no. Okay. You don't look happy. Yeah, I know. Something happens? No, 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 Kinga. Don't ask me, okay? I'll tell you what. So, what is it? My dad died. What? Yeah. Your dad died too? Yes. I heard that my friends' dads were dying too, and I felt with that so sad, you know. Oh, that's actually crazy and sad. Yeah, but anyways, nice to meet you. Nice to meet you too. You're nice. Oh, thanks, you're nice too.
No dobra wszyscy, no to co? Idziemy teraz prosto na chatę. Zawsze pamiętajcie, że skręcamy w prawo na naszą chatę. Przecież wiemy, Sabina, nie musisz mówić. No właśnie. Każdy to słyszał i każdy o tym wie, że skręcamy w prawo na naszą chatę. No właśnie. A tak poza tym, to kiedy się jeszcze widzimy? No, w sumie nie wiem. Może, nie wiem, do następnego tygodnia czy coś? Być może, ale zobaczymy. Dokładnie, dobra, no to co? Na razie, elo, papa, bajo, cześć. No, cześć, nara, przyjaciele, elo. Do kiedyś, do następnego. No, nara, elo.